Kobiecość wiąże się z łonem i z tym, że łono, które się otworzy, może przyjąć na przykład mężczyznę w miłości, niekoniecznie nawet bez miłości, bo to jest jeden z sposobów, ale może to też się zawiązać, czyli zamknąć na chwilę, ale potem się znowu otworzy, bo nie ma wyboru. Możesz się powstrzymywać do ostateczności, ale jak przychodzi ten moment, to znowu się otworzy i jest rozwiązanie porodu, rodzi się dziecko, ale mamy też inne rozwiązania, które się z nas rodzą. To są innego rodzaju sukcesy, bo przyjmujemy do siebie różne energie, niekoniecznie w seksualności rozumianej jako spotkanie kobiety i mężczyzny prokreacyjne. Może jakaś idea w nas rozgościć, urosnąć i zaowocować warsztatami i kursami ustawień systemowych, albo warsztatami z kobiecości czy uwolnienia gniewu.
<laughs> Na przykład. <laughs>
I, i to się w końcu jawi światu, tak?
Mhm, tak.
Ro-, jako rozwiązanie czegoś, co nosiłam w sobie od dłuższego czasu.
Mhm.